Siema, z tej strony michaleqpl, to jest kolejny odcinek na moim kanale. I moi drodzy, dzisiaj zagramy w Minecraft po raz kolejny na moim serwerze. I dzisiaj jest mega wielki projekt. Dzisiaj jest zamek. Zbudujemy zamek, bo ostatnio właśnie spędziłem bardzo dużo czasu na niszczeniu jednej świątyni, tej podwodnej oczywiście. Ogólnie to są prawie dwie obok siebie, a ja zniszczyłem jedną z nich. Właśnie zaraz wam pokażę, ile mam z tego bloków i pokażę wam ogólnie, jak dzisiaj będę budował. I efekt końcowy oczywiście także na końcu filmu będzie. Dobra, więc już jestem z powrotem i mamy tutaj kilkanaście shulkerów. Dokładnie chyba 11, tak mi się wydaje. Sprawdźmy dokładnie w sumie, ile tego będziemy mieli. Mamy tego, uwaga, uwaga, 6 i 4, 10. W sumie to mamy 10, idealnie 10 shulker boxów. Mamy tutaj wszystkie bloczki potrzebne. Ja teraz sobie tutaj rozstawię każdy pojedynczy blok, ponieważ będę właśnie budował przez odcinek dzisiejszy nasz wielki zamek z pryzmarynu między innymi i z tych podobnych rzeczy. Więc mamy tutaj pierwszą skrzynkę, gdzie mamy pryzmarynowe, jakby to powiedzieć, cegły, tak można to chyba nazwać, briki po prostu. Mamy tutaj zwykły pryzmaryn, mamy znowu zwykły pryzmaryn, mamy akurat gąbki i trochę pryzmarynu, tutaj pryzmarynowe briki, tutaj mamy różne rzeczy, tu mamy też różne rzeczy, mamy pryzmarynowe briki, jeden pryzmaryn, mamy tutaj to samo i tutaj mamy jeszcze fajerwerki dodatkowo, żeby mi pomóc w budowie. I teraz wam pokażę, ogólnie mamy tutaj już przygotowany trochę jakby projekt całego tego, albo bardziej taki arkusz można nazwać w ten sposób. No, ogólnie oświetlimy cały teren, tutaj całą górę zniszczyłem, tutaj widzicie kawałek góry już po lewej stronie, który został jeszcze, będę musiał go kiedyś jeszcze dokończyć. A teraz wam pokazuję tutaj ten cały jakby, o właśnie, projekt można to nazwać też. I mamy tutaj po prostu, zamek będzie mniej więcej tej wielkości, wysokości będzie maksymalnie do tego pomarańczowego słupka, to jest prawie, czy tam ponad 40 bloków, więc naprawdę mega duży. No i co, zaczynam to budować i widzimy się już tak może w trakcie budowy, zobaczymy. No więc co, ja buduję i widzimy się za chwilę. Ej, moi drodzy, w sumie tak sobie buduję i tak sobie myślę, że kurde, kiedyś miałem serię, tak na początku jeszcze mojego kanału, gdzie w ogóle miałem po 20 wyświetleń w tej serii, Minecraft Wielkie Budowle. I w tej serii miałem naprawdę spoko pomysł, mi się wydaje, i sobie budowałem po prostu, to była jeszcze wersja 1.12.2 i właśnie na tej wersji budowałem różne rzeczy I po prostu robiłem z tego speedruny. I co byście powiedzieli na przykład na, nie wiem, znowu to serię, ja bym z chęcią nawet mógł takie coś ponagrywać. Więc co, zagłosujcie w ankiecie, jakbyście chcieli taki powrót takiej serii, której pewnie większość z was nawet nie pamięta, bo wiem, że jest sporo nowych osób. Więc co, może byście chcieli taką serię, zobaczę po ankiecie, jak tak, to oczywiście coś tam zrobię, a jak nie, no to nic tam nie będę kombinował. Tutaj w ogóle już za wysoko jestem. Więc już skończyłem ogólnie te ścianki budować. I teraz... O Jezu, spadło mi tutaj. Dobra. I teraz będziemy budować dalej. No więc mamy też jakby ścianki, teraz jakieś wieżyczki sobie zbuduję. No i widzimy się już za chwilę, jak, nie wiem, będę trochę więcej tego miał. Okej, moi drodzy, już zrobiłem na każdym piętrze, na każdej wieżyczce takie właśnie podłogi. I teraz będę robił dalej dalszą część zamku. Może jakiś tam speedrunik będzie w tle, zobaczymy. O, więc teraz zacznijmy dalej budować, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że mi starczą bloki, bo jak nie, to będę musiał jeszcze kopać więcej bloków. O Jezu, dobra, już kończymy, już idę dalej budować. Okej, moi drodzy, właśnie zrobiłem kolejną rzecz, czyli w tym przypadku właśnie takie tutaj, jakby to powiedzieć, takie zaokrąglenie na samym dole i to zrobiłem oczywiście dookoła z tych brików, więc w tej chwili to właśnie w ten sposób wygląda. Jest o wiele lepiej, bo tu wam pokażę na Game Mode Spectator, jak to wygląda. Okej, na Game Mode Spectator wygląda to w ten sposób. Mamy po prostu kilka wielkich kloców. Ale teraz wygląda trochę lepiej, bo chociaż oprócz wielkich kloców mamy tutaj takie zaokrąglenia. To jest wieśniak. No więc teraz jest o wiele lepiej. No i to teraz przejdziemy może sobie do góry wież. Zobaczymy, jak to mi się uda zrobić. No i widzimy się za chwilę, jak już coś tam ogarnę z tymi jakby daszkami, czy jakby to tam nazwać inaczej. Po prostu z górą wież. Okej, moi drodzy, właśnie buduję jedną z wież, bo tam już trochę zbudowałem, ale to wam pokażę za chwilę. To właśnie Redwanik jest i napisał kozak, więc mu się na przykład to podoba już w tej chwili, a jeszcze jest naprawdę dużo przede mną, więc zobaczymy efekt końcowy. No i co, ja tutaj będę dalej budował tą wieżę całą i zobaczycie no zaraz efekt końcowy jakby tej całej, wszystkich gór wież, bo zaraz je zrobię, no i to zobaczycie wszystko, więc no widzimy się już za sekundkę. Dobra, moi drodzy, właśnie skończyłem robić kolejną część jakby tego zamku, a dokładnie wieżyczki, tak, te większe wieżyczki tam na górze skończyłem robić, wam zaraz to pokażę, tylko się wzbiję w powietrze, okej, i sami zobaczcie, jak to teraz wygląda. Mi się wydaje, że jest naprawdę ładnie, póki co naprawdę idzie dobrze. Teraz będę to wszystko bardziej tam ozdabiał, tak robił, żeby te kształty były takie fajniejsze.
I w ogóle, no więc co, widzimy się za chwilę. Teraz będzie trochę dłuższa przerwa, teraz popracuję pewnie z godzinkę i za godzinkę, w sumie za sekundę się widzimy, ale za godzinę mojej pracy, więc no, widzimy się już za chwilę. Okej, moi drodzy, właśnie skończyłem budowę tego zameczka, znaczy nie skończyłem jeszcze do końca, bo jeszcze zostało mi trochę do zrobienia, ale mam już takie sporo zrobione tego, co powinno być, więc tak, ogólnie mamy tutaj wejście, no tutaj mamy taką bramkę, sobie wchodzimy, mamy tutaj mościk taki o, no i tutaj jest dalej wejście, ale to ogólnie skończę kiedy indziej. No i oprócz tego, wszystkie wejścia to już wam pokazywałem. Też tutaj teraz sobie takie właśnie, jakby to powiedzieć, murki dookoła. Jeszcze zostało mi tutaj te piętro te i tam najwyższe. No i tam jeszcze są takie drzwiczki, bo tam będzie taki balkonik, wiecie, o co chodzi. No i ogólnie to co, no tyle zrobiłem i teraz będę kończył całość. No i raczej zobaczycie już efekt końcowy, bo to już więcej do pokazywania nie będzie. No póki co tak to wygląda. No i teraz pokażę wam efekt końcowy. Dobra, moi drodzy, właśnie skończyłem budować całą tą właśnie wielką budowlę, czyli oczywiście zamek. I teraz, znaczy, dobra, skończyłem, nie do końca, ale zobaczcie, w tej chwili to tak wygląda. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajne. Tutaj te okienka są takie spoko, ale jeszcze ich nie skończyłem, bo okna wnętrzne i w ogóle wnętrze, tam w ogóle dużo tego, co będzie w środku, zrobię po prostu w innym odcinku, jeśli będziecie chcieli, a jeśli nie będziecie chcieli, to po prostu zrobię po prostu, no, między odcinkami, więc to wygląda naprawdę bardzo fajnie. A teraz wam pokażę po prostu kilka przebitek, jak to wygląda, no, na Game Mode Spectator, żebyście zobaczyli, jak to fajnie wszystko wygląda. Okej, no i moi drodzy, to było już na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bez kamerki, ponieważ to był trochę duży projekt, bo ponieważ budowałem go chyba z 5 godzin, tak mi się wydaje. No w końcu robiłem to na survivalu, więc tak musiało być. No i co, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie, żebym zbudował wnętrze, to zagłosujcie właśnie w ankiecie w prawym górnym rogu, żebym na pewno wiedział, że chcecie odcinek z budowania wnętrza. No i co, taki duży projekt na moim serwerku, oczywiście wbijajcie. No i co, widzimy się już w następnym odcinku za 2 dni. Do zobaczenia do następnego odcinka i cześć!